Też witam was w jak to cudownym dniu, jak i w odcinku z potężnego Foragera. Tak, kopiemy dalej. <laughs> Koniec. Koniec, kopiemy. Jest kopany. To jest tak. Powiem tak. Nagrywam to na zapas, więc nie wiem, co się wydarzyło. Nie wiem, jak to, po co, dlaczego i gdzie, więc to jest właśnie problem z nagrywaniem na zapas, że ja nie mam jakichś świeżych wiadomości na odcinek. Nie wiem, co mam, coś, przecież się nic nie wydarzyło jakby ciekawego, nowego, nie? To jest ten problem, że moje gadulstwo wtedy nie do końca klarownie działa. Po co nagrywam sobie na zapas? Dobre pytanie. <laughs> Żeby chyba po prostu mieć jedny, wiesz, taki dzień, że jak coś tam wypadnie albo gdzieś pojadę i nie zdążę wrócić na czas, to żeby mieć po prostu chyba zawsze coś tam na YouTubka, żeby nie było, że nie będzie nic, będzie zero. Chociaż no Watch Dogs został już nagrany. Ale to by był jeden odcinek, nie? Ale jak mogę, to z drugiej strony to też by nie nagrać. Chociaż w pewnych seriach może to nie być właśnie dobre. Ale wydaje mi się, że damy radę, jakoś to ogarniemy, nie? Żeby powolutku. W ogóle dostałem punkt umiejętności, to znaczy, że chyba będziemy mogli już wszystko robić z marketem. O, market sale raz tak, o, to też fajne. Tak, bo tutaj dostajemy expa, jak sprzedajemy i możemy sprzedawać z ekwipunku. Miło mi się. Czemu się do tego przyznałem? Nie wiem. Ale chyba. <laughs> Chyba się nikt nie obrazi. Ogólnie tak przemyślałem sprawę, że ponieważ ryby nam się szybko skończą, no bo ich nie jest ograniczona, znaczy jest ich ograniczona ilość, ale jest tutaj takie coś, gdzie to było? Nie mamy do tego dostępu jeszcze, bo nie odblokowałem. Jeszcze nie odblokowałem, to lipa. Ale stwierdziłem, że strzały to są dobrym motywem do sprzedaży. Tutaj się dwa pieniążki. Pewnie się łatwo robi z jakiegoś kamienia i drewna, tego jest pełno. Więc wydaje mi się, że to może być dobry deal. Tylko trzeba to odblokować. To będzie potężny kolejny sposób na zarobek, myślę. Tak mi się wydaje, no bo co innego można sprzedawać takiego cennego w tej grze. Wszystkie surowce są cenne. Surowce jakieś te, no kwiatki można sprzedawać, ale kwiatki się przydadzą. Przydać tą bawełnę, ale ta bawełna też się może przydać. Więc to też podlega pod surowce, więc nie chcę do końca tego sprzedawać. A strzały, nie dość, że żeby miał większą wartość, bo to by był craftowany item. No to jeszcze chyba w ogóle by było super sprzedawać. To fajny taki przedmiot do sprzedaży, myślę.
Więc tak, tylko musimy odblokować. Teraz nie przemyślałem tego, że trzeba będzie to odblokować. Będziemy mogli sobie zrobić łuk, będziemy mogli sobie postrzelać. Moje gardło coś mi umiera w mocy. Dobra. Gardło że. <laughs> Jakaś kurde chłypa. A to mam problemy z tym właśnie. Kurde. No. Nie wylosowało mi się pozytywne te modyfikatory <laughs> życiowe. Nie wiem, czy ja już pierdzielę takie głupoty. Czy się z tego chichrać, nie wiem. Nie wiem, czy to poważny taki ten. Więc przyszliśmy się tu pośmiać, więc pewnie może... No właśnie. Trzeba by tu złapać jakiś złoty środek, nie? Z czego można by żartować, z czego nie, bo mnie to tam śmieszy, bo jest jak jest, a ktoś może tu ten, tego, tamtego i będzie. Przeszliśmy na takie poważne tematy, to chyba już... No, nie umiem się wysłowić dzisiaj, nie? Jakby totalnie gadam jakieś tam urywki z moich tutaj myśli, nie? Może po prostu odmijmy ten temat, bo nie znam złotego środka na odpowiedzenie. Zajmiemy się tym, co powinniśmy, czyli kopaniem złota. Złoto potężne skopane, kolejne topazy, emeraldy. W ogóle bardzo dużo mamy tych szlachetnych surowców, co mnie bardzo cieszy, bo w przyszłości może nam to się opłacić. W ogóle jesteśmy dość rozwinięci. To jest prawdą. Kurwa, maczki pieczone chciałem oczywiście powiedzieć. Muszę sobie tutaj, nie będę biegał naokoło bez przesady. Tu w ogóle trzeba posprzątać, się przejść nie da normalnie. Cholera jasna. Chciałem zobaczyć, czy może nie myśmy mogli wypełnić już może tego. Bo tak kamień mamy. Nie mamy tego. Shit. I tego. <laughs> Ale kurde, przynosić teraz to wszystko. Tak nie mamy wszystkiego, to chyba się nie opłaca przynosić. Bo to chyba nam nic nie da. Mamy złotego jajka i mleka. Tutaj. Mamy tych trzech rzeczy. To też bieda. Tego. O kurczę. No tylko motylka i tak nie mamy. To nie mam się co martwić, że zrąbałem. Jedzenie z jedzenia nic nie mamy. O, tych mikstur to w ogóle. I z tego, no tutaj też kilku rzeczy jeszcze nie mamy. Więc nie możemy nic zrobić niestety. Chciałem wypełnić jakiś bundle. Tego coś możemy zrobić? Kaczki. Nie no, to nawet to możemy, to możemy, to możemy. Też tego nie, tego nie, tego nie i tego też nie. To bieda. <laughs> To wychodzę. <laughs> Niestety nie stać nas jeszcze na takie tutaj Matko Boska urozmaicenia. Więc, ej właśnie, moglibyśmy klocka uzbierać i dać tej panience z okienka tam. Donatować. Ej, dziadu! Nie tak mój ten? Nie, no tak to się robi, panie. Kurde, rozwaliłby mi. Ile by mi temu wypadło? Matko Boska, szmaragdy. 1000 tego. Nie no. Jak on by to zrobił, to bym płakał. Jeszcze jakby to znikło, to w ogóle bym płakał. To była najgorsza rzecz, jaka mogła się by mi przytrafić. Ale wydaje mi się, że dobrze nam, kurde, poszło. Nie wytworzyliśmy dużo tego węgla z drewna. Wydaje mi się, że całkiem, kurde, całkiem rozwój nam poszedł w dobrą stronę. Całkiem sensownie żeśmy się rozwinęli. Jestem dumny z siebie, że umiałem <laughs> wymyślić taki idealny plan <laughs> na działanie. Ogólnie to właśnie byczek wytukuje mi tu wszystkie możliwe zwierzątka, co jest potencjalnie niemiłym zachowaniem z jego strony. Ale no co, trudno, trzeba mu wybaczyć. Krówka niestety idzie. Here. Dawaj, może kurka mi da złote jajko, uwaga. Pyk, nie, zwykłe. Lipa. Lipa. <laughs> Więc tak. Miałem chwilę ciszy, bo nie wiedziałem, co tam. Tamtego, ten. Ogólnie to mi się wydaje, że ktoś mnie woła. Więc to może być prawdą, ale może mi się też, nie wiem, wydawać, bo tam na dole sobie telewizor gra przecież. Więc udam, że nikt mnie nie woła. Dawaj złote jajco. Nie, zwykłe. Ale jajco. To no, kopiemy, no co mogę powiedzieć więcej. Kurczaczki pieczone. <laughs> Level by trzeba bić i wtedy się powiększy sklep. Będzie pokczamp. Za minutkę 20 będzie nowy ten.
<laughs> No bo takie odklejki czasami. Nie wiem, można by niby odblokować może wyspę jakąś, iść po nasze lokaty tam odebrać. Albo właśnie stworzyć więcej lokat. Może z 5. Mamy 3, dostawić jeszcze 2. U. Brzmi to jak super pomysł. No. Banking, ekonomii. Bank. Potrzebujemy tak. No z 5 stali i z 50 tych brików. Tak, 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 tak. Intensywne klikanie. Mamy 50. Nie wiem, zaraz 6 stali. To będzie nasze lokaty będą potężne. Będzie można potrzebować potężne pieniądze. No scam. Oczywiście wszystko tak jak powinno być. Tak jak gadamy już o lokatach. Gadać o tym, co się w świecie dzieje. Wprowadzają jakieś nowe właśnie te prawo, że tymi peselami, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Czemu to jest jakoś tak fajnie, klarownie opisane, tylko oni tak zawsze muszą to psuć tak, że no jak nie zrobisz tego, to coś tam. Mówię, ale jaki sposób jest najlepszy, co zrobić? Ja nie powiem niestety. Także tam takich ważnych rzeczy nie powiem niestety. Trzeba się domyślać. No, ja też nie powiem, bo coś się nie znam. Ja to czytam i mówię, ja pierdzielę. Nie wiem. Ja już jestem tutaj pogrążony w smutku i rozpaczy. <laughs> Czy w czym? No jest ciężkie to prawo zrozumieć, jak się w ogóle nie kuma co i jak, po co, dlaczego i gdzie. Ale wiesz, od tego są niby jacyś tam prawnicy inni, tacy, co się znają na tym prawie, ale często prawo się tak szybko zmienia, że oni sami nie wiedzą, jak poszło, dlaczego i gdzie, i oni dopiero oni muszą czytać, się zapoznawać, żeby ten... Może nie wiem, istnieją jakieś strony czy coś, ale to też tak... Chyba nie jestem na tyle ufny, żeby... No chyba, że to jest jakiś znajomy, co już tam wie, no to... Albo ziomkom, no to tak, ufam jakby. <laughs> Ale... Raczej jakiemuś gagatkowi z internetu, to go nie znam i nie pisałem XY czasu czy coś, to raczej... Znaczy, o, ja to źle umuję, nie? Jak obejrzał filmik jakiś tam, to bym, nie wiem, czy bym zaufał w 100%. Raczej w ogóle. Bo wolał cienkim sikiem, ale no, cóż.
Powiem wam, że to może być naprawdę ciężko teraz, bo nie wiem, byśmy mogli kupić tą wyspę za 8 stówek. Potem jej ziutce dać. Jesteśmy w stanie może odebrać lokaty nasze wszystkie. A, odbieramy, co się będziemy patyczkować. No. Mamy 1600, ale to nam nie starczy na wyspę i tak chyba. Znaczy starczy na wyspę, ale nie starczy na tą pannicę, co tam jest. Może sobie jeszcze halfa tutaj zrobimy, to przepalimy. I złoto nam się skończyło praktycznie. Oj, posiadaj 5000 przedmiotów w twoim inventory. Big order. Oj. Thank you, you are so kind. Dziękuję nam, jesteście bardzo mili, tak, że zdonatowaliśmy ją tutaj jakby pieniążkami. No i coś tam da chyba. O, wielką skrzynkę. Kurde, miałem wyspę najpierw kupić, ale kupiłem sobie skrzynkę. Znaczy miałem kupić wyspę, ale przez przypadek klikłem i ona wyjąła nam kaskę, nie? A tak się świetnie składa, że mamy klucz. Jaki artefakt dostajemy? Jakoś pasywnie będzie nas healać? A, że pasywne odnowienie życia i energii. Tak to zrozumiałem. Bo kiedyś taka nie było. Ale jak bardzo pasywne to będzie? Na jakiej zasadzie to będzie działać? No nie wiem. Ciężka sprawa. Ciężko chyba będzie. <clears throat> Tutaj chyba ten, tego, tamtego, ten. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Elegancko. Cyk. Idę tutaj. Oj, klocka mamy. Wyspę też mamy. O, to niezła wyspa, ty. Oj. Idę zobaczyć wyspę. Sprawdzam. <laughs> O, w ogóle się świeca jak psu jajca. Ty tak to brzydko określę. <laughs> Dobra, potężny bridge do potężnej tabliczki. To jest napisane. There is a secret flower. Tu jest sekret, gdzie kwiatki nie żyją.
Nie? Mamy je zebrać. Nie wiem, wezmę, pokopę te kwiatki, bo to są dalej do wykopania łopatą. Jak co się stanie, jak wezmę te wszystkie kwiatki na plecy? Jakie sekrety? To po prostu gemów jest dużo chyba. No, spoko, ale czy to jest jakiś super sekret? Bo będę ich na tyle dużo, że ktoś dupę nie urywa, nie? <laughs> Już. Jest jak jest. Co mogę powiedzieć? Sprawa się rzekła. Kopaliśmy tamte pierdółki. Możemy dostawić kolejne potężne dwa banki. Teraz potężną lokatę tutaj zainwestowaną. Elegancko w ogóle się wyrobiłem z surowcami. Mnie bardzo cieszy. Jest jakiś kurczak, nie? To po prostu było gówno. <laughs> Ale wydaje mi się, że tym jak super akcentem, o. Kończymy ten odcinek, widzimy się w następnym, więc trzymajcie się, miłego dnia i bye bye, adios.